Szanowni Państwo, proszę nie odchodzić za daleko. Zaraz ruszamy z dzisiejszym piłkarskim spektaklem.
Diese Wellen lassen sich dieses Spiel nicht entgehen lassen. Hier kommen die Gäste aus Italien. Hier ist die Aufstellung von Polen.
Która drużyna będzie dzisiaj triumfować?
Wojciech Szczęsny, die Nummer neunzehn.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Na mecz zapraszają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Liczymy, że dzisiejszy mecz będzie obfitował w porywające akcje i piękne gole. Reprezentacja Polski zmierzy się z Włochami.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Co za blok! Brawo! A oto skład reprezentacji Polski. Wojciech Szczęsny w bramce. W obronie Tomasz Kędziora wystąpi z Janem Bednarkiem. W ataku natomiast zobaczymy Roberta Lewandowskiego, współpracującego z Arkadiuszem Milikiem. Nie było innego sposobu na przerwanie tej akcji niż przekraczając przepisy. Czy będzie dodatkowa kara? Gnonto. No i po ataku, dobra interwencja. Co za zagranie Zielińskiego teraz. Przyjął groźnie, czy zdążą obrońcy? Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
No to mamy jeden do zera.
Polen. Die Nummer neun,
Barella. Toloi. Marco Verratti. Pellegrini. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Polska z korzyścią. A teraz znakomite dogranie. Arkadiusz Milik. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się. Palce lizać.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Złożyć się do takiego strzału nie jest łatwo, ale gdy piłka odpowiednio najdzie na nogę, to takie uderzenie jest praktycznie nie do obrony.
No to mamy dwa do zera.
Arkadiusz Milik.
Pellegrini. Marco Verratti. Sędzia pozwala grać dalej. Teraz popatrzmy, czy Włosi wykorzystają sytuację. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Włosi grają do przodu.
Ich habe eine Durchsage für Bernd Müller. Bernd Müller befindet sich
Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego. Czy da kibicom nadzieję? Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Wejście, klasa światowa. Mogło być naprawdę nerwowo. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Jorginho. Marco Verratti. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Dobrze, teraz Włosi, może być groźnie. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Wrzut z autu. Verratti. Odegranie do Jorginho. Verratti ma teraz piłkę. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. I bramkarz bez trudu łapie tę wrzutkę. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Pellegrini. Spinazzola. Marco Verratti. Pellegrini. Verratti. Verratti ma teraz piłkę. O, i to był książkowy odbiór piłki. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
Wyszedł sam na sam, uwaga! Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Włosi mimo faulu utrzymali się przy piłce. Sędzia zaleca grać dalej. Nicolo Barella. Dużo miejsca teraz z boku. Może tamtędy poprowadzić akcję. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Okazja! Tak jest! Piękna robota!
Mamy powtórkę. To było bardzo precyzyjne zagranie. Piłka wpadła do siatki dokładnie według planu. Nie było tu szans na interwencję.
Für Italien. Die Nummer sechs, Marco Verratti.
Zalewski. Podanie do Bednarka. Frankowski. Polska w natarciu. Milik jest teraz w szesnastce. Ależ nie fart! Słupek, ale piłka w grze! Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Gnonto. Giovanni Di Lorenzo. Jorginho. Gnonto. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Groźnie było. Dobra interwencja. Verratti ma teraz piłkę. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce.
Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Zalewski. Na dalszym słupku jest Lewandowski. No jednak nic z tego nie będzie. Nicolo Barella. Wypuścił go, będzie groźnie. Atak przerwany, dobra interwencja w destrukcji. Sędzia pozwala grać dalej, teraz sędzia gwiżdże. Wolny z tej pozycji będzie groźny. Oj, ten rzut wolny przetestował umiejętności bramkarza. Musiał się naprawdę postarać, by nie wpuścić piłki do bramki. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Jest za linią obrony, uwaga! Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Dobra, spokojna interwencja. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Francesco Acerbi. Barella. Marco Verratti. Leonardo Spinazzola. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Ciro Immobile. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Nicolo Barella. Berardi. Biało-czerwoni przy piłce.
No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Próbuje szczęścia. Dobrze obroniony strzał. Podanie skierowane do Verrattiego. Robert Lewandowski. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Ależ doskonała sytuacja. Bramka! Nie, stop! Chorągiewka w górze. Tam jednak był spalony.
Ależ teraz mają pecha. Centymetry decydują o tym, że trzeba unieważnić tego gola.
Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Nicolo Barella. Paskudny faul. To może być druga żółta kartka. Włosi mimo faulu utrzymali się przy piłce. Nieprzepisowe zagranie i to bardzo nieładne, a ma już przecież na koncie żółtą kartkę. Cóż, Jacku, resztę tego spotkania obejrzy w szatni. Sędzia się nie waha. To zasługiwało na drugą żółtą kartkę.
Tomku, zastanawiam się, co sobie myślał, że sędzia tego nie zauważy. Dziś, gdy na boiskach mamy V A R, niepotrzebnie osłabił kolegów.
Ależ teraz okazja! Tak! Znowu bramka! Co za mecz! Olbrzymie straty niemal całkowicie odrobione. Piłka nożna jest niesamowita.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Obiecująca wrzutka. I teraz bramkarz na dużym luzie. Arkadiusz Milik. Włosi coraz bliżej bramki rywali. Podanie do Barelli. Uwaga, udany przechwyt teraz. Jorginho w posiadaniu piłki. Piłkę dostaje Ciro Immobile. Szczęsny! Ależ pięknie to zrobił!
Nicht mehr auf dem Platz.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie.
Dobre zejście do środka. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. I teraz za obronę ta piłka. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Niedobra piłka od Linettego. Strata. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Jest gol! A zatem wyrównują, choć przecież wydawało się to niemożliwe.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta.
Tor für Italien.
Fantastyczne uderzenie.
Die Nummer sechsundzwanzig, Berardi.
Przemysław Frankowski. Robert Lewandowski. Polska konstruuje teraz akcję. Lewandowski ma teraz piłkę. Dobrze, ofiarnie blokuje dośrodkowanie. Udana interwencja.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szans.
Bernal.
Będziemy mieli zmianę w zespole biało-czerwonych.
Bereszyński.
Przejmuje te centrale, musi jak najszybciej wybijać. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Sandro Tonali. Domenico Berardi. Podanie do Barelli. Próbuje teraz szczęścia. Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Verratti z rogu boiska, daleko. Karol Linetty blokuje. I znowu blokuje w porę. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Linetty. Robert Lewandowski. Przemysław Frankowski. Do Zielińskiego ta centra. Groźnie było. Dobra interwencja. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Mają teraz dobrą okazję na kontratak.
Pellegrini. Jest komu podać. Berardi. Domenico Berardi. Próba precyzyjnego umieszczenia piłki w siatce, ale widzimy, nieudana.
Na treningu pewnie takie wchodzą. Decyzja była dobra, bo nie był to pochopny strzał, no ale rezultat pozostawia wiele do życzenia.
Polska ciągle w grze, ciągle jeszcze może wygrać. Czy ujrzymy piłkę w siatce w ostatnich chwilach? Barella. Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
Ależ teraz zagranie w uliczkę. Czy z tego będzie gol? Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku, a formalności dopełnił Milik, pakując piłkę do bramki z zaledwie paru metrów.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Sandro Tonali. Rafael Toloi. Barella. Domenico Berardi. Włosi w ataku, czasu coraz mniej. Czy uda im się wywalczyć remis? Szansa! Będzie remis! I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania!
Jeżeli obrońca wciąż nie pojmuje, jak go tam ograł Ciro Immobile, to po meczu niech sobie spojrzy na tę powtórkę. Świetna kiwka i doskonałe dogranie. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Zmiana skrzydła. Spróbują drugą stroną. Akcja Polski. Jeszcze mogą strzelić bramkę i wygrać. Czy zawodników stać na ostatni zryw? To może być groźne. Będzie kontra?
Berardi. Nie daje się teraz zatrzymać. I dolicza teraz trzy minuty. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Przemysław Frankowski. Zagranie do Frankowskiego. Milik! Gol! Arkadiusz Milik! Daje im prowadzenie. Chyba jest już po meczu.
Coś niesamowitego. Zachował do końca zimną krew, wykorzystał sytuację, przełamał ten impas. Rywale już się raczej nie podniosą, ale ważna bramka. Widzimy teraz, że nie byłoby tej bramki bez świetnej centry, ale też nie zapominajmy o samym wykończeniu, bo było naprawdę świetne. Z pozoru może się wydawać, że to łatwa piłka, ale przecież odbiła się od ziemi. Taką najprościej posłać w trybuny albo i za stadion.
Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
Ależ to było wyrównane spotkanie, tak naprawdę żadna z drużyn nie zasługiwała na porażkę, tym większe wyrazy uznania dla zwycięskiej ekipy.